Dzień dobry Państwu. Początek nowego tygodnia przynosi osłabienie euro wobec amerykańskiego dolara. Natomiast czy tak będzie? Zobaczymy w kolejnych dniach. Przypomnę, w zeszłym tygodniu poniedziałek był jedynym dniem osłabienia euro. Euro-dolar na otwarciu 1,4640 nawet przez chwilę, potem jednak odbił się do poziomu 1,4660, 65. Pary złotowe powolutku zmierzają w górę. Euro złoty na otwarciu 4,14, w tej chwili blisko 4,15. Dolar złoty na otwarciu 2,8220, w tej chwili blisko 2,83. Szanowni Państwo, dzisiaj kalendarz ekonomiczny wygląda bardzo mizernie. Ograniczamy się tylko i wyłącznie do jednej danej w Stanach Zjednoczonych o godzinie 16. To będzie indeks Conference Board za sierpień. Tutaj rynek oczekuje bardzo nieznacznej poprawy z poziomu 0,6% do poziomu 0,7%, może niektórzy do poziomu 0,8%. Dziękuję Państwu bardzo oraz życzę miłego dnia.